Bartek, wygrywamy w meczu, przed, w ostatnim meczu sezonu zasadniczego tutaj w Satelicie wygrywamy z Sanokiem cztery dwa. No ta trzecia tercja, najważniejsza.
No trzecia tercja, pierwsza klasyczne nasze już bicie głową w mur. Brakowało kropki nad i w pierwszej tercji, w drugiej tercji się pogubiliśmy, oddaliśmy za dużo, za dużo daliśmy Sanokowi, no ale w trzeciej, w trzeciej pokazaliśmy ten charakter, który już nieraz w tym sezonie dał nam zwycięstwo.
Udało się obronić lidera, to jest najważniejsze. W niedzielę ostatni mecz sezonu i walka o Puchar Kontynentalny. Dzisiaj było blisko, nie ma nad czym płakać, bo wygrywamy mecz i walczymy w niedzielę.
No dokładnie, my nie, nie możemy patrzeć na inne drużyny, my, jeśli chcemy być mistrzem, musimy wygrać z każdym, z Sanokiem, Sosnowcem, obojętnie, obojętnie kto to będzie, dlatego jedziemy w pełni zmobilizowani w niedzielę, aby, aby wywieźć trzy punkty.
Czujecie już te emocje przed playoffami? Rosną, ros, rośnie napięcie?
No, szczerze powiem, to wydaje mi się, że do pierwszego meczu będzie, nie będzie, nie będzie takich wielkich emocji, ale z pierwszym rzuceniem krążka na pewno będziemy gotowi.